Pompuj, pompuj.
Holuj, holuj, holuj.
Pompuj, pompuj. Pierwszy rzut na tą łachę, nie?
Tak.
Wasabi 7 cm i seledynowa bania. I zobacz, zgarnął to. Dobry okoń będzie. Chciał na wykałaczkę. Diaflex Limited do 6 gramów. I chcę złowić na to rybę.
I to jest.
No spokojnie, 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 no spokojnie.
Pomału, bo to jest duża ryba. Nie możesz tego siłowo holować.
Chce iść, to niech idzie.
No niestety. Nie dokręcaj.
Teraz bulbony puścił, co?
Przejdź z lewo, z lewo.
Uważaj, silnik dziobowy, Paweł,
Silnik, silnik! Silnik! W lewo, Paweł, kurde!
Podciągłem.
No dobra, podciągłem. Powinien się pójść dawno tam.
dziobowy wejdzie w
Ale udało ci się. Patrz, wróciliśmy w to miejsce z rana i to jest gruba ryba, największa dzisiaj. Wróciliśmy w to miejsce z rana, wykałaczka, nie wiem ile, 5 gram seledyn i wasabi. Panie, wykałaczka i zaraz płytkiego, nie?
To jest balun już, nie balun.
To jest balon, to jest największa dzisiaj ryba, nie?
Biorę, biorę.
Jest wasabi, pokaż te wasabi, ja je widzę. I seledynowa, i piękna ryba. No, gruba ryba. Na wykałaczkę!
Na wykałaczkę.
Największy ogoń na wykałaczkę. Na wykałaczkę i to jest to. 6 gramów masz, panie, 6 gramów, ciężko. A tu taka płytka woda, nie? I 6 gramów. Pokaż tą rybę. O, ale, o nie, jest. Jest dobry. Ja pierdzielę. Cudo.
Po takie okonie się tu przyjeżdża, Marcin, nie?
Po takie okonie właśnie się tu przyjeżdża. Cudo.
Prawie 4,8. Jest.
Cudo.